Cześć, tu ThermoBajka. Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję dla Was dżem malinowy. Zapraszam! Moi drodzy, ponieważ na platformie Cookidoo nie ma przepisu na dżem malinowy ze świeżych malin, wykorzystam przepis na dżem z czarnej porzeczki. A do jego przygotowania potrzebujemy maliny świeże, cukier, sok z cytryny, mieszanka żelująca dwa do jeden. Przepis znajdziecie na platformie Cookidoo. Ja już go sobie ustawiłam w moim tygodniu i rozpoczynamy gotowanie. Na początek do naczynia miksującego dodajemy kilo świeżych malin. Zamykamy pokrywę i miksujemy teraz zamiast dziesięć sekund, pięć sekund, obroty pozycja pięć. Kolejno dodajemy pięćset gramów cukru, dodatkowo jedną łyżeczkę soku z cytryny świeżego i jedno opakowanie mieszanki żelującej dwa do jeden w proszku. Zamykamy naczynie i zamiast miarki nakładamy przystawkę Varoma i gotujemy teraz trzynaście minut, temperatura sto stopni, obroty pozycja trzy. Gotowy dżem przekładamy do wyparzonych słoików. Zakręcamy słoiczki. Uważajcie, bo są bardzo gorące.
Zakręcamy i odwracamy do góry dnem. Gotowy dżem malinowy najlepiej podawać po ostudzeniu. Najlepiej smakuje ze świeżą bułką, na przykład wrocławską. Przepis znajdziecie tutaj. Zachęcam Was do wypróbowania przepisu, który znajdziecie w opisie tego filmu. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu, z czym najbardziej lubicie jeść dżem malinowy. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia!